Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Spotykamy się tutaj. Pokażę Wam to zamówienie ostatnie z Reserved, które odebrałam. I co w ogóle jeszcze udało mi się kupić, bo udało mi się też znaleźć sukienkę, o której Wam ostatnio wspominałam. Coś mi, nie wiem, czy tutaj ostrość jest ok. Dobra, to może zacznę od sukienki. Sukienka jest w Sinsayu. Zawsze ostatnio znajduję swoje wybawienie właśnie w Sinsayu, ale słuchajcie, była ona jedna, jedyna, nie wiem, czy była skądś przewieszona. I był rozmiar L. I taki już wzięłam, bo oczywiście nie mierzyłam tego w sklepie. Ale jest taka, jaką Wam opowiadałam, że chciałabym, żeby była khaki, żeby była z tymi takimi, no te nie są drewniane, ale ala takimi drewnianymi, też ładnymi guzikami. Odcinana, widzicie, tu pod biustem i tutaj tak luźniej puszczana. Kosztowała czterdzieści złotych, ale przymierzyłam ją w domu i niestety w biuście ona mi się rozchodzi na tych guzikach. Także spróbuję ją wymienić, czy będzie X L-ka, bo miałabym już po prostu to z głowy. I to nie jest bawełna, ale jest bardzo przyjemna, to jest wiskoza. Jest bardzo też taka przyjemna, wydaje mi się, oddychająca ta sukienka. A teraz jeżeli chodzi o zakupy, to tak. Przyszedł ten mój rozjaśniacz, to jest ten, to jest ten Montibello. I możecie go teraz już próbować szukać na necie. Saszetka kosztuje dziewięć złotych i to jest taka saszetka na raz. Ja będę dzisiaj właśnie odświeżała sobie blond, ale to myślę, że zużyję tylko pół tej saszetki, no bo nie będę robiła tak całych włosów. I powiem Wam też, że są teraz fajne takie grzebienie do robienia ombre, które ułatwiają tą pracę, żeby właśnie jakoś zblendować ten ciemny z jasnym kolorem. Ja byłam też w mojej teraz wczoraj hurtowni tej fryzjerskiej, znaczy sklepie fryzjerskim i nie mieli takiego grzebienia. A byłam po wodę. A bo tutaj jeszcze mi jakąś maskę. Kupiłam wodę tym razem z Artego, bo nie chciałam kupować tej dużej pojemności. Dlatego, że ja nie wiem, czy ja będę... Co dalej będę robiła z włosami, o tak. Czy będę farbowała dalej, czy będę farbowała od nasady, czy jednak zostanę przy tym ciemnym, ale to już myślałam, żeby nie robić tego w domu, może to zacznę chodzić, poszukam fryzjera i po prostu bardziej w pasemka tutaj wchodzić. Zobaczymy. Także to i tą wodę, no i nie było tego. W Rossmannie, taki hol z siaty. W Rossmannie kupiłam pielęgnujący krem do mycia rozświetlenia. Jak coś jest rozświetlającego, to już oczywiście dla mnie. No, czyli taki po prostu kremowy, jak gdyby żel pod prysznic, który ma dawać efekt rozświetlenia. I słuchajcie, na promocji kupiłam też perfumy Joanny Krupy, to jest dla Exotic. pięćdziesiątka woda perfumowana, była za cztery dyszki. I muszę Wam powiedzieć, że tak, ogólnie no nie wąchałam w sklepie zapachu, bo było to zapakowane. Kupiłam to w ciemno. A zapach jest Jest kobiecy. Jest na pewno kobiecy, taki, mm, takiej kobiety flirciary, ja bym to tak nazwała. To nie jest taki typowy zapach, który ja, który ja lubię, czyli takie owocowe, słodkie, tylko taki bardziej sensualny. No, taki ciekawy. No, w każdym razie najważniejsze, że ładny jest ten zapach, że mi się podoba. No i co? A reszta rzeczy dla synka drugiego. Tutaj, bo odbierałam to zamówienie z Reserved. Zaszłam też do Smyka, słuchajcie. I kupiłam trzy pak pieluszek. Tu jest napisane, że są to muślin napis. No to pomyślałam sobie, że są to pieluszki muślinowe. Ale dopiero później w domu przeczytałam w przetłumaczeniu, że są to pieluszki tetrowe. Zwykłe tetrowe pieluszki. W sumie byłam zdziwiona tą ceną. Mówię, pieluszki muślinowe siedemdziesiąt na siedemdziesiąt i trzy pak za dwadzieścia złotych, bo to dobra cena. No ale dobra, będę miała takie trzy tetrówki. Są bardzo ładny wzór, bo tutaj mamy taką musztardkę i tutaj mamy też takie fajne, leśne klimaty, jakieś grzybki, żołędzie, jeżyki. To te dwie są takie same i ta musztardka jest taka. Ta musztardka trochę w kamerze przekłamuje, ona jest tu bardziej musztardowa, tu jest bardziej żółta. Także bardzo ładny zresztą taki trzypak. W H and M-ie zaszłam, chciałam kupić jeszcze takie czarne po prostu leginsy. Nie, nie było rozmiaru, o tak. Ale dorwałam taki, aż ile tu jest par skarpetek? Pięciopak, słuchajcie, skarpetek za dziewięć złotych. Myślę, że bardzo dobra cena. Rozmiar szesnaście osiemnaście, jeszcze nie na teraz, ale w sumie wiecie, teraz te małe skarpetki jeszcze mam, a to są na takie troszeczkę yy, bardziej, nie wiem, wiosenne, jesienne, jesienno-zimowe już klimaty i muszę wam powiedzieć, że są w ogóle bardzo miłe, także podejrzewam, że jest tu siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent bawełny. No i dobra, no i zamówienie, słuchajcie, moje z Reserved. Sporo jest tych rzeczy, fajnie opłacało mi się je kupować. Ja miałam jeszcze jakąś taką dodatkową zniżkę, oprócz tego, że kupowałam to wszystko na promocji. Pierwsza rzecz to taka koszuleczka. Tada. Ona jest trochę duża, bo one występowały tylko od rozmiaru sześćdziesiąt osiem, ale ona oryginalnie kosztuje dwadzieścia trzydzieści złotych. Ja ją kupi-, była na przecenie na stronie za dziesięć złotych. Także stwierdziłam, że wiecie, jest naprawdę taka ala jeansowa, nawet jakbym miała ją po prostu zwęzić, to będzie ok. <clears throat> Na sześćdziesiąt osiem mówiłam. Tutaj taki kombinezonik, taki jumpsuit, rozmiar pięćdziesiąt sześć i on był na, za piętnaście złotych z trzydziestu. Z taką foczką, beżowy. Kolejne body też takie ala jeansowe. Na pięćdziesiąt sześć, też za piętnaście złotych były z trzydziestu.
No i to w ogóle, słuchajcie, jak ja widzę te spodnie na rozmiar pięćdziesiąt sześć z czterdziestu złotych na piętnaście. Masakra, jak oni szyją takie maleńkie rzeczy w ogóle. Tu kolejne spodnie też z czterdziestu na piętnaście. Idę już. No dobrze. Body były z dwudziestu pięciu na dziesięć, też rozmiar pięćdziesiąt sześć, biało-czarne paski. Tutaj koszulka też na sześćdziesiąt osiem, ona była z trzydziestu pięciu aż na dziesięć złotych. I pokazywałam Wam, Alanek ma też taką samą, tylko że błękitną. I głównie dlatego wzięłam też tą, żeby mieli już chociaż jedną taką samą rzecz. No i bluza. Zobaczcie na tą bluzę w ogóle. No jak to jest możliwe, że oni takie manieńkie rzeczy szyją? Przecież to jest jak dla laleczki. pięćdziesiąt sześć za dwadzieścia złotych była rozpinana. Taka właśnie zielona. No, także tyle tych rzeczy. Ja, słuchajcie, za to wszystko zapłaciłam osiemdziesiąt pięć złotych chyba, za te wszystkie rzeczy. Po tym właśnie jeszcze, po tym moim takim, miałam taki kupon zniżkowy jeszcze dodatkowy, także fajnie się opłacało. I powiedziałam sobie, dobra, koniec, już nic nie kupuję. Ale nie wiem, czy jeszcze nie złożę ostatniego już zamówienia właśnie na Newbie. I to już będzie wtedy tyle. Co, kochanie? Jesteś pieseczkiem? A jak masz na imię?
Sienia.
Sonia masz na imię, pieseczku? No super, super.
Chodź, na jakiś pomysł.
Wpadłaś na pomysł? Dobra. Okej. Okay. Ja to, co teraz już wczoraj w sobie <laughs> myślałam, że to zrobię. Idę nakładać tą farbę. Nie chce mi się. No, ale już będę przygotowana, że tak powiem. Nie myłam już włosów, słuchajcie, sporo dni, bo czekałam, aż to po prostu przyjdzie. I yy, idę nakładać farbę. Później zobaczycie oczywiście, jak to wyszło. No i tyle. To do później. Rozjaśniacz już. Zobaczcie, jak w ogóle ten rozjaśniacz daje po prostu mega, mega radę. Miesiąc temu robiłam włosy, czyli ten, ta ciemna farba nie była jeszcze tak aż wypłukana. A mimo wszystko on tak fajnie rozjaśnił, naprawdę. On jest bardzo fajny. No. Ale i tak poczekam, aż one sobie przeschną i będę tutaj jeszcze nakładała na trochę moją farbę, po prostu tą z Artego, którą mam. <coughs> Piję teraz kawkę i chciałam Wam pokazać moje ostatnie odkrycie. Uwielbiam. I jeszcze sobie pozwalam na takie grzeszki. Jeszcze, jeszcze trochę mogę. Yy, bardzo serdecznie polecam, uwielbiam. Ale ja też lubię ogólnie normalne knopersy, ale to już jest... Mm. Pomimo, że nie jestem miłośnikiem czekolady. Przyszła paczuszka.
I mam tutaj oczywiście mojego pomocnika, który mi pomaga. O, nic nie mogę. Dobra, nieważne. Chciałam wyciszyć telewizor, ale nie mogę dosięgnąć. Zaraz Wam pokażemy, co przyszło w paczuszce. Dajesz radę, synek?
Nie daję.
Nie daję, muszę Ci pomóc?
Musi się
Okej, już Ci pomagam. <laughs> Słyszycie, co on mówi? Zakochałem się w tym. To jest kolejny przewijak, to jest taka mata, bo to jest, widzicie, tak miękkie, to nie jest usztywniane. I my, ja to, ja to zamówiłam, bo potrzebuję takiego do łazienki na pralce, żeby po prostu tam po kąpieli yy, małego, żeby mogła ogarniać, dlatego to dobrałam bardziej już tak ten wzór pod właśnie łazienkę.
Kogo małego? Kogo małego?
No czy ciebie, czy Aleksa, żeby ubrać po kąpieli.
Będziemy kąpać sobie razem.
No pewnie.
O. Tada!
Także to jest kolejny y, z tej serii właśnie Flora Fauna.
Można tu sobie bawić.
Można pospać? O, właśnie o coś takiego mi chodziło, że tutaj sobie kładę to na pralkę. Przewijam tutaj dziecko. Tutaj mamy już ten stojak. Będzie tutaj po prostu stała wan-, wanienka obok wanny, żeby było łatwiej. I tutaj po prostu będę sobie mm, małego przebierała, żeby tego nie nosić. Poprzednio przy Alanku e, mieliśmy wanienkę i nosi, tutaj napełniał Adrian wanienkę i nosiliśmy ją do, do sypialni. A to widzicie, nie chciałam sztywnego, tylko właśnie taki tutaj taką fajną matę miękką, którą nie wiem, albo tu mi się zmieści ona za pralkę, albo będzie sobie też stała po prostu tutaj taka, czy gdzieś ją tutaj po prostu wsunę. No, a poprzednio właśnie Adrian nalewał tutaj, wiecie, tutaj wody do wanny, tam nosił do sypialni, tam kąpaliśmy w ogóle małego w wanience na łóżku i tam dopiero wszystko robiłam. Stwierdziłam, że w sumie łatwiej będzie dokupić tutaj taką matę i robić to wszystko tutaj. Też łazienka jest mniejszym pomieszczeniem, tu jest na pewno też cieplej, jak się zamknie drzwi. Także coś takiego wymyśliłam. Myślę, że to jest bardzo fajne takie i będzie funkcjonalnym rozwiązaniem. No i właśnie tak sobie tutaj będę przechowywała, słuchajcie, ten przewijak. Zobaczcie w ogóle jego wzór. To są takie zielone ananasy. Wydawało mi się, że ten będzie najładniej pasował tutaj mi do łazienki, bo mam dużo takiego grafitu właśnie w łazience. I oni mają, jeżeli chodzi w ogóle o przewijaki, mają świetne ceny. Ten chyba kosztował czterdzieści pięć złotych, to jest ten mniejszy, pięćdziesiąt na siedemdziesiąt chyba. No to ja dobierałam, wiadomo, do swojej pralki. Moja jest troszeczkę węższa. Nie pamiętam, jak się nazywa ten wzór, podlinkuję Wam na dole. Widziałyście też, że mam w sypialni inny wzór, taki z fioletem, w kwiaty. No oni akurat w ogóle, jeżeli chodzi o tą serię Flora Fauna, to mają mega, mega piękne wzory. Także zajrzyjcie, bo może też Wam się przyda takie rozwiązanie, a wzory na pewno Wam się spodobają, bo są przepiękne, genialne. Hej, hej, witam Was ponownie.
Dzisiaj, słuchajcie, dlatego że wczoraj mój tata przywiózł mi jagody od mojej mamy. No a pierogów to ja robić nie będę. Dlatego postanowiłam, że zrobię drożdżu, nie drożdżówki, znowu jagodzianki tak zwane. Popularne jagodzianki. Już sobie tutaj wszystko wyciągam. Mąkę, masło, drożdże. Ja w ogóle, jeżeli cokolwiek robię drożdżowego, to robię na świeżych drożdżach. Naprawdę bardzo rzadko sięgam po drożdże te instant w proszku, chyba że nie, wiecie, tutaj planowałam, że to zrobię, dlatego zajechałam i kupiłam świeże drożdże. No świeżych drożdży nie mam w domu. A gdyby mi coś, wiecie, wypadło takiego, że chciałabym zrobić, a nie miałabym takich drożdży, to wtedy użyłabym po prostu drożdży właśnie w proszku takich instant. No dobra, biorę się. Powiem Wam szczerze, że tak, nigdy nie robiłam jeszcze jagodzianek. Pierwszy raz. W necie jest sporo naprawdę przepisów. Ja mi zależy na tym, żeby to było takie drożdżowe, ale takie mokre ciasto. Nie lubię suchego. Także będą w środku też z jogurtem naturalnym. Jeszcze do, do ciasta będę dodawała. Dobra, to ja się biorę. Później Wam pokażę, jak mi wyszły, to wtedy może Wam napiszę po prostu przepis na dole, jak będziecie chciały. Ciasto, słuchajcie, dość wyrosło. Rosło sobie godzinkę. Myślałam już, że nie wyrośnie w sumie, bo tak zmieszałam te przepisy dwa, że już nie wiedziałam, <laughs> że coś z tego wyjdzie. Przygotowane jagody. Tutaj będziemy robić no, ciasto. Pierwsza blaszka gotowa, upieczona, yy, polukrowana. Także wykładam na talerz. Będzie się czym dzielić. Wyszło, słuchajcie, około trzydziestu bułek. Do dwóch zabrakło mi jagód, to dodałam po prostu nutellę. No i Alanek.
Mamo, zrób mi zdjęcie.
Dobra. I Alanek je już trzecią i mu bardzo smakuje. Smakują Ci bułeczki? Bardzo. Słuchajcie, przyszło moje zamówienie z River Island, czyli to jest właśnie ta torebka. Torebka jest naprawdę śliczna, ale jest dość mała i dużo mi się tu nie mieści. Także tak wygląda, ona jest taka kremowa. Tutaj ma z tyłu jeszcze taką jedną kieszonkę. I pokażę Wam portfel, bo też jest mały, ale w sumie dobrze, że go zamówiłam, bo tutaj inny by nie wszedł. Także tak wygląda portfel. Oj, coś wypadło. Bo jakaś tabletka. Także taki właśnie portfelik biały z takimi ćwiekami. Następnym razem portfel zamówię sobie większy, bo one nie są naprawdę duże. A tutaj torebeczka. No, piękne rzeczy, szkoda właśnie, że nie są troszeczkę większe.
My już się, słuchajcie, wyszykowaliśmy.
Daj,
I ja jadę dzisiaj znowu do lekarza.
jak aparat.
Jadę dzisiaj znowu do lekarza. Także czekamy na mojego tatę, bo dzisiaj on nas zawozi.
Daj, daj, oto będą cudne i czerwone, i niebieskie, i czarne, białe,
I zaraz wchodzimy. Sobie dzisiaj chustkę założyłam, bo widzę, że się teraz nosi te chustki. A na dworze jest chyba całkiem ciepło w ogóle, ale ja mam krótki rękaw i krótkie nogi. Dlatego ja założę sobie coś, jakąś katankę jeszcze.
i ostatnie.